Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
dwudziestego trzeciego jul dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa P M. Przyciemnianie szyb, które czasami stosujemy na szybach samochodowych, polega na nałożeniu kilku warstw przyciemnianej folii. Służy ona do zmniejszenia wpływu promieni ultrafioletowych wpadających do samochodu. Umożliwia również dostosowanie jasności wnętrza do poziomu pożądanego przez kierowcę. Przyciemnianie zapewnia inne korzyści, takie jak zachowanie prywatności wewnątrz samochodu. Działa również jako bariera chroniąca przed ciepłem, zapobiegając przedostawaniu się bezpośredniego światła słonecznego do samochodu, a czasami poprawia estetykę samochodu, nadając mu stylowy wygląd. Jednak w niektórych regionach Stanów Zjednoczonych przyciemnianie szyb jest nielegalne. Jak zachować przyciemnioną folię podczas mycia? Jedną z najczęstszych obaw tych, którzy stosują przyciemniane folie na swoich oknach, jest przedłużenie ich żywotności i niepogarszanie ich stanu poprzez mycie. Ważne jest jednak, aby wyjaśnić, że podczas instalowania tej przyciemnianej folii proces ten odbywa się po wewnętrznej stronie okien lub przedniej szyby, a nie na zewnątrz. Oznacza to, że mycie zewnętrznej części samochodu nie będzie stanowiło problemu dla przyciemniania. Jest jednak kilka rzeczy, o których należy pamiętać podczas czyszczenia wnętrza samochodu, a zwłaszcza szyb. Wskazówki dotyczące ochrony przyciemnianej folii podczas czyszczenia kabiny pasażerskiej, a zwłaszcza podczas konserwacji szyb, należy unikać preparatów ściernych, ostrych chemikaliów lub jakichkolwiek produktów, które mogą oderwać lub zniszczyć przyciemnienie szyb. Najlepiej używać ściereczki z mikrofibry bez użycia nadmiernej siły, aby uniknąć zarysowania, odklejenia lub zerwania przyciemnianej folii. Prawidłowe czyszczenie przyciemnianych szyb pomaga zachować ich trwałość, nie wpływa na ich podstawową funkcję i zachowuje wygląd samochodu. Należy jednak pamiętać, że pomimo całej staranności, przyciemnianie szyb ma określoną żywotność. Po upływie tego okresu materiał wygasa, przestaje być skuteczny i musi zostać wymieniony. Jak długo trwa wiązanie przyciemnionej folii? Zależy to od rodzaju przyciemnienia. Jednak po zainstalowaniu przyciemnianej folii na szybach samochodu należy odczekać co najmniej jeden dzień, aby opuścić szyby. Jednak idealny czas schnięcia wynosi około czterech dni.
co może się różnić w zależności od pogody. Po upływie tego czasu można umyć zewnętrzną część samochodu i zakonserwować wnętrze. Jeśli chcesz zagwarantować rezultat i nie uszkodzić prac instalacyjnych, najlepiej odczekać zalecany czas bez opuszczania okien. Zapewni to lepsze utrwalenie produktu i zapobiegnie jego odklejeniu lub uszkodzeniu. Jak często należy czyścić przyciemniane szyby? Regularna konserwacja samochodu ogólnie pomaga zachować jego estetykę. W przypadku przyciemnianych szyb rozsądne jest czyszczenie ich co najmniej raz w tygodniu, aby zapobiec gromadzeniu się brudu i kurzu, które mogą podnieść, zarysować lub uszkodzić folię. Podczas mycia przyciemnianych szyb należy również unikać używania gąbek, ponieważ mogą one czasami uszkodzić przyciemnianą folię, w zależności od materiału. Na rynku dostępne są nawet produkty i środki pomocnicze stworzone specjalnie do pielęgnacji różnych rodzajów przyciemnianych szyb. Zalecenia końcowe. Prawidłowy montaż folii barwiącej na szybach samochodowych ma zasadnicze znaczenie dla jej trwałości. Nieprawidłowa aplikacja może również oznaczać, że po prostym czyszczeniu folia zacznie się odklejać po krótkim czasie. Chociaż przyciemnianie szyb samochodowych jest prostym zadaniem i można to zrobić samodzielnie, postępując zgodnie ze wskazanymi krokami. Najlepiej jest udać się do miejsca specjalizującego się w instalacji tych folii, aby zapewnić lepszy wynik. Możesz być zainteresowany, myjnia samochodowa, najważniejsze rzeczy, które należy wziąć pod uwagę. Miejsca do mycia samochodów w U S A. Jak myć samochód w niskich temperaturach, aby nie uszkodzić lakieru. Wirusowy i skuteczny sposób czyszczenia tapicerki samochodowej.